Nie pół.
Już nagrywa?
No wiem, ale w całości tak.
Ja wiem!
Pięknie. Zobacz, jak galaktyka, nie? Te gwiazdy.
Niech wszystko, co oddycha, odda Mu chwałę. Bóg, który stworzył świat i wszystko na nim, On, który jest Panem nieba i ziemi, sam daje wszystkim życie i oddech i wszystko, bo w rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas, bo w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy.
Weź.
Kiedy uwielbiamy Boga, niebo się nad nami otwiera i stajemy się uczestnikami Bożej chwały, która jest pośród nas.
Całe niebo śpiewa, święty jest nasz Pan Bóg. Cała ziemia śpiewa, święty jest On. Całe niebo śpiewa, święty jest nasz Pan Bóg. Cała ziemia śpiewa, święty jest On. Całe niebo śpiewa, święty jest nasz
Witajcie moi kochani w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o tym, czym jest dla mnie uwielbienie, oddawanie Bogu chwały. Gdy po raz pierwszy yy, doświadczyłem, czym jest uwielbienie, to pragnąłem Boga uwielbiać przez dwadzieścia cztery na dobę. Cały czas oddawać Mu chwałę. W słowach, w pieśniach uwielbienia i trwać w tym uwielbieniu, bo Bóg mówi, żeby Go uwielbiać nieustannie, oddawać Mu chwałę, cześć i uwielbienie.
A przez to Bóg prze, przenika nasze życie i my sobie z tego nie zdajemy sprawy, jak potężna jest modlitwa uwielbienia, jak potężne jest oddawanie Mu chwały, bo Bóg pragnie, żebyśmy oddawali Mu chwałę, wysławiali Jego imię i wołali. I dużo z nas zapomina, czym jest oddawanie chwały. Właśnie teraz to było teraz te wydarzenia, chwała Mu dwudziestego ósmego sierpnia w, w Łodzi, na arenie w Łodzi. To było coś pięknego, gdy wśród dziesięciu tysięcy, nas było dziesięć tysięcy ludzi, braci, sióstr. Byli też i kapłani, biskupi. To było coś pięknego, tak, tak prawdziwe oddawanie chwały Bogu. Wpatrzenie się w to, jak ludzie pragną wielbić Boga, oddawać Mu cześć za to, że nas stworzył, za to, że oddał za nas życie, za to, że, że należymy do Niego, jesteśmy Jego własnością. Jest, On nas z miłości stworzył. I to jest piękne, podążać za Bogiem, za Bogiem, który pragnie dla nas dobra. Choć nieraz tyle zła nas spotyka w życiu, bo nie zawsze jest lekko. Ale wiemy, że gdy oddajemy chwałę Bogu, to nasze życie się przemienia. Nasza y, codzienność jest inna. Choć y, wokół inni y, wpadają w lęki, strach, niepokój, a ludzie, którzy pragną chwałę oddawać Bogu, pragną uwielbiać Boga, ich życie przemienia się diametralnie. Choć nieraz to jest proces, ale wiem jedno, że oddawanie Bogu chwały to jest piękna, piękna sprawa, bo Bóg, jak sam mówi w tym słowie, Alleluja, chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy, chwalcie Go słońce i księżycu, chwalcie Go wszystkie gwiazdy świecące, chwalcie Go niebiosa najwyższe i wody, co są ponad niebem. Niech imię Pana wychwalają, bo On bowiem nakazał i zostały stworzone, utwierdził je na, na zawsze, na wieki, nadał im prawo, które nie, które nie przeminie. Chwalcie Pana z ziemi, potwory i wszystkie morskie głębiny, ogniu i gradzie, śniegu i mgło, gwałtowny huraganie, co pełnisz Jego słowo, góry i wszelkie pagórki, drzewa rodzące owoc i wszystkie cedry, dzikie zwierzęta i bydło, bydło wszelkie, to co się roi na ziemi, i ptactwo skrzydlate, królowie ziemscy, wszyscy, wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie na ziemi, młodzieńcy, a także dziewice, starcy wraz z Z młodzieżą. Niech imię Pana wychwalają, bo tylko Jego imię jest wzniosłe. Majestat Jego góruje nad ziemią i niebem i pomnaża moc swego ludu. Pieśń pochwalna dla wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który mój jest bliski. Alleluja. Chwała Tobie, Panie, za to słowo. I w Psalmie sto pięćdziesiątym też mówisz: chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie Go na wyniosłym Jego nieboskłonie, chwalcie Go za potężne Jego czyny, chwalcie Go za wielką Jego potęgę, chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie Go na harfie i cytrze, chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie Go na stru-, strunach i flecie, chwalcie Go na cymbałach dźwięcznych, chwalcie Go na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Alleluja. O tak, Panie, bądź uwielbiony, chwała Tobie, Panie. Zobaczcie, kochani, jak w tym słowie jest właśnie na chwałę Mu było uwielbienie stworzenia. Jak Bóg nas stworzył, jak nas ukochał. Ukochał nas odwieczną miłością i pragnie, żebyśmy wychwalali Boga. Czy to yy, na nieboskłonie, żebyśmy, bo jest potężny, żebyśmy na dźwiękach Jego rogu wychwalali, na harfie i cytrze, bębnem i tańcem. To jest piękne oddawać Bogu chwałę nawet tańcząc. My o tym zapominamy, że możemy tańczyć dla Boga. To jest piękne. Na strunach i flecie. Tak samo można oddawać Bogu chwałę. I zachęcam was, bracia i siostry, do oddawania Bogu chwałę. Jeśli smutno, oddawaj Bogu chwałę. Ktoś cię zranił, oddawaj Bogu chwałę. Upadł, upadłeś, upadłaś w grzech jakiś, nie radzisz sobie z tym. Zacznij w, w tym oddawać Bogu chwałę, a Bóg z tego wyprowadzi dobro i cię poprowadzi. Masz problemy finansowe? Oddawaj Bogu chwałę, a zobaczysz, jak twoje finanse będą wzrastać. Możesz też modlić się fragmentem, tam, gdzie Bóg rozmnożył chleb. Tak samo może rozmnożyć twoje finanse, ale to w tym też oddawaj Bogu chwałę. Masz problemy z dziećmi, nie radzisz sobie z dziećmi. Oddawaj Bogu chwałę za te dzieci. Dziękuj Bogu za to, że je stworzył, za to, że oddał za nie życie, za to, że podał, podarował te dzieci wam pod opiekę. Jesteście odpowiedzialni za nie. Powołał was do rodzicielstwa. Oddawajcie Bogu za to chwałę, za to, jakimi są te dzieci. Choć może są teraz gdzieś daleko od Boga, ale Bóg jest większy od wszystkiego. Że sam Bóg powiedział, dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Więc wołaj, wołaj dziś do Boga.
Szukaj oblicza Boga i wychwalaj święte Jego imię, bo jest potężny, jest wspaniały. Jego majestat jest niesamowity. I zapraszam was, bracia i siostry, do oddawania chwały Boż- Bogu. Zacznijcie żyć chwałą Boga. Bo gdy żyjemy chwałą, gdy oddajemy Mu tą chwałę, to ciężko to określić, wypowiedzieć, jak Bóg nasze życie zmienia, jak przenika, bo nas stworzył, jesteśmy Jego arcydziełem. Jesteś, bracie i siostro, arcydziełem Boga. Jesteś Jego pięknem, jesteś Jego synem i córką. Jesteś Jego własnością. On Cię ukochał odwieczną miłością. I za to należy Mu się chwała, wszelka cześć i uwielbienie. I zachęcam was, bracia, oddawajcie chwałę Bogu. Żyjcie, żyjcie na chwałę Bożą. I cieszcie się każdym dniem, jaki dał nam Pan. Tak w tej pieśni. Cieszcie się każdym dniem, jaki dał nam Pan, bo każdy dzień jest na Jego chwałę. Jeśli nie wiesz, jak zapraszać Boga, nie umiesz oddawać chwały, to po prostu puszczaj pieśni uwielbienia, uwielbiaj Boga w pieśniach. Jeśli nie umiesz się modlić, yy, oddawając chwałę Bogu, to po prostu powiedz: Panie, zapraszam Cię na tego dnia, do tej pracy, do tego wszystkiego, co dzisiaj będę robić. Niech ten dzień będzie na Twoją chwałę. I to już jest oddawanie Bogu chwały. Już jest, jest, trwasz w relacji z Bogiem. Już to jest też, jak to, jak to mówią, modlitwą i pracą. To jeśli oddajesz, zapraszasz Boga do swoich codzienności, to tu już jest jako modlitwa i oddawanie Bogu chwały w tym, co robisz. To, co dobre czynisz. Bo to, co dobre, Bogu się podoba. Pamiętaj, że Bóg podnosi każdego. Każdego, bo On nas ukochał odwieczną miłością. I za to bądźmy Mu wdzięczni, za to, że jest, za to, że żyje i kocha nas. On powiedział, że nas nie op- nie opuści, że nigdy nas nie opuści, że z nami jest, jest w Twoim sercu, jest w Twojej codzienności. Wystarczy tylko powiedzieć: Panie, przyjdź i prowadź mnie i bądź uwielbiony w tym, co czynisz. Zapraszam Was teraz, kochani, do modlitwy, do modlitwy oddawania chwały Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zapraszam Cię do tego dnia. Zapraszam Cię, przyjdź i przenikaj, przenikaj nasze serce, przenikaj nasze życie, przenikaj nasze wnętrze, przenikaj nasze słabości, przenikaj nasze choroby, duszy i ciała.
Bo Ty, Panie, powiedziałeś, bo ja, Pan, chcę być Twoim lekarzem. Przyjdź do nas, Panie, jako lekarz. Uzdrów naszą duszę, uzdrów nasze, e, nasze choroby. Tam, z czym sobie nie radzimy, z tym, co nam, nas blokuje, z tym, co doprowadza nas do depresji. Przyjdź, Panie, uzdrów to w nas. Przyjdź i przenikaj te miejsca. I bądź uwielbiony już za to, że działasz. Chwała Tobie, Panie, bo Tobie należy się chwała, wszelka cześć, wszelkie uwielbienie, bo jesteś potężny i cudowny. I wysławiam Ciebie, Panie. I wychwalam Cię, Panie, bo, bo Ty mu pragnę Cię uwielbiać. Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie Go na, Go na wyniosłym Jego nie, nieboskłonie. Chwalcie Go za potężne Jego czyny. Chwalcie Go za wielką Jego potęgę. O tak, Ty jesteś, Panie, potężny. Ty jesteś potężny, Ty jesteś wspaniały. I wysławiam Ciebie, Panie, za Twoją potęgę, za Twoją chwałę, za to, że działasz, za to, że żyjesz, za to, że przemieniasz nasze życie, że staje się coraz piękniejsze, choć tyle trudności jest wokół nas, choć nieraz z, z czymś nie radzimy, a Ty, Panie, mówisz, przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. O tak, Panie, przychodzimy teraz do Ciebie, przychodzimy, żebyś Ty działał teraz, żebyś Ty działał w naszym życiu, żebyś działał i przenikał nasze życie, żebyś rozpalał nasze życie, rozpalał je do, tak, żeby nasze życie płonęło ogniem Twojej miłości. Pragniemy Ciebie, Panie, pragniemy Twojej obecności, pragniemy Twojej miłości, pragniemy Ciebie. Działaj w nas, Panie. Działaj w nas teraz, Panie. Przenikaj nas, Panie. Przenikaj nas swoim majestatem, swoją potęgą. Przenikaj nas, Panie, wyzwól nas. Wyzwól nas, Panie, do wolności, żebyśmy stali się wolni w Jezusie Chrystusie. Przyjdź, Panie. Maranata, przyjdź, Panie, przyjdź i działaj, przyjdź i przenikaj. Przyjdź i rozkochaj nas teraz sobie, Panie. Pragniemy Ciebie, pragniemy więcej Ciebie, więcej Ciebie, więcej Twojej obecności, więcej Twojego majestatu, więcej Twojej miłości, bo bez Twojej miłości upadamy i popadamy w różne grzechy. Przyjdź, Panie, przyjdź, byśmy doświadczyli każdego dnia Twojej Bożej miłości, Bożego Twojego piękna. Przyjdź, Panie, i płoń w naszych sercach, płoń w naszej duszy. Płoń, Panie, i rozpalaj nas ogniem Twojej miłości. Zachęcam Was, bracia, oddawajcie Bogu chwałę.
Ze Słowem Bożym, sercem, z całej duszy, z całego serca oddawajmy chwałę Bogu, bo chwała Bogu się należy, bo jesteś, Panie, święty, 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 potężny, Adonai El Shaddai, Jeszua, Jeszua, Maranata, przyjdź Jezu, przyjdź Jezu, przyjdź teraz do naszych serc, płoń w naszych sercach, płoń, niech Twój ogień teraz stąpi na nas, na nas wszystkich tutaj uwielbiających Ciebie, wsłuchiwających się w Ciebie, szukających Ciebie. O tak, Panie, w Psalmie dwudziestym siódmym mówisz, szukajcie oblicza Pana. O pa- Panie, pragniemy szukać Twojego oblicza, nie zakrywaj swojego oblicza przed nami, bo pragniemy Ciebie, pragniemy wołać do Ciebie, pragniemy być zanurzeni w Twojej obecności. Przyjdź z, z Twoim Duchem Świętym. Duchu Święty, bądź uwielbiony za to, że teraz nas przenikasz, za to, że gdy, gdy Jezus poszedł do Ojca, to pozostawił nam Ciebie, żebyś nam objawił prawdę o nas samych, żebyś nas prowadził, żebyś przyszedł z pocieszeniem, żebyś obudził w nas swoje dary, swoją obecność. Duchu Święty, pragniemy Ciebie, przyjdź, przenikaj, przenikaj nas swoją obecnością. Przenikaj nas swoją miłością, przyjdź i płoń, Duchu Święty. Niech Twój ogień teraz przyjdzie, niech Twój ogień teraz przyjdzie do nas. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i działaj. Jeśli jesteś chory, to wołaj Ducha Świętego do tych miejsc, żeby przyszedł teraz do tych miejsc. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Nie bój się mówić że do Ducha Świętego, żeby przyszedł. Wołaj z całego serca. Nawet jeśli w to nie wierzysz, zaproś Ducha Świętego. On chce teraz przyjść do ciebie, do twojego serca, do twojego życia, do twojej codzienności. I, wo- i wołaj, przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, działaj z mocą. Działaj teraz z mocą. Przyjdź, Duchu Święty i rozkochaj nas w sobie. Rozkochaj nas tak, żebyśmy pragnęli Ciebie coraz więcej, pragnęli Twojej obecności, pragnęli Twojej miłości. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź i działaj. Przyjdź i płoń. Płoń w naszych sercach. Przyjdź jak yy, podczas pięćdziesiątnicy, jak ogień, jak ogień przyjdź, Duchu Święty. Pragniemy Twojego ognia, Twojej mocy, Twojej miłości. Przyjdź jak deszcz obfitości. Duchu Święty, przyjdź. I bądź uwielbiony, Panie, za Twoją dobroć i za to, że nas wysłuchałeś naszego wołania, naszego uwielbienia, oddawania Tobie chwały. Wielbię Ciebie, wywyższam Ciebie, Panie, bo jesteś cudowny i wspaniały. I dziękuję Ci za to, że jesteś, że nas stworzyłeś i za to, że nas kochasz takimi, jakimi jesteśmy. Ja Cię kocham, Panie, za to, że jesteś miłością, jesteś radością, jesteś cierpliwością. Kocham Cię za to, że mnie stworzyłeś na swój obraz. Kocham Cię, Panie, za to, że yy, należę do Ciebie. Kocham Cię za to, że stworzyłeś mnie jako człowieka i mogę jako człowiek oddawać Tobie chwałę. Kocham Cię za to, że nazywasz mnie swoim synem umiłowanym, ukochanym. Kocham Ciebie za to, że mogę wpatrywać się w Twoje oblicze i szukać każdego dnia Twojego oblicza. Kocham Ciebie, Panie, za to, że jesteś, który jesteś. Jesteś cudowny, Panie, i chwała Tobie na wieki. I pragniemy Cię, Panie, uwielbić w modlitwie, której nas nauczyłeś. Tato nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, niepokalanego serca, zawierzam Ci nas wszystkich, oddaję Ci nas wszystkich i prowadź nas do Jezusa. I ucz nas miłości do Jezusa, żebyśmy byli gorliwi w oddawaniu chwały Twemu Synowi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję Wam, bracia i siostry, za Waszą obecność. I dziękuję Wam za to, że jesteście, i za to, że Bóg Was stworzył i dał Wam życie, i za to, że możecie, możecie się cieszyć każdą chwilą, jaką dał Wam Pan, za to, że jest, możecie spędzać czas z rodziną. To jest każda chwila spędzona z rodziną, to jest coś pięknego, bo to możecie czynić na Jego chwałę. Bo, bo On cieszy się każdym z nas i tym, że możemy się cieszyć Jego, Jego obecnością w naszych bliskach. Pamiętaj, że nawet jeśli twoje dziecko gdzieś, czy mąż gdzieś upadł, pamiętaj, że w nim jest Jezus, w nim jest Bóg. I woła i dziękuj za to Bogu, że w nim mieszka Jezus i za to, że jest obok was, nawet jeśli nie macie lekko, ale z Jezusem możecie zwyciężać. Zachęcam was do rozważenia słowa Izajasza, czterdziesty pierwszy rozdział od wersetu od trzynastu do szesnastu. Módlcie się tym często fragmentem, a zobaczycie, jak Bóg będzie wam przychodził z pomocą. Dziękuję wam za waszą obecność i niech was Bóg błogosławi obficie i niech nas, was napełnia ogniem Bożej miłości. Niech będzie w was uwielbiony Jezus Chrystus teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Miłości wzajemnej pozna nas. Mm. Mm. Wraz z innymi pójdziemy, podaj mi swoją dłoń. Wraz z innymi pójdziemy, podaj mi swoją dłoń. Wszystkim głosić będziemy tę radosną dla nas wieść, że nasz Pan kroczy z nami, że nasz Pan z nami jest, że nasz Pan zawsze z nami, wszędzie jest. Chcemy razem pracować, chcemy złączyć swój trud. Chcemy razem pracować, chcemy złączyć swój trud, by nie stracić godności, którą Pan obdarzył nas, aby strzec ludzkiej dumy, aby strzec dumy swej, żeby człowiek zachował godność swą. Święty, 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 Święty. Niechaj chwała brzmi Ojcu, który stworzył ten świat. Chwała też Chrystusowi, który Synem Jego jest. I Duchowi też chwała, który jednoczy nas. Po miłości wzajemnej niech rozpozna nas świat. Po miłości wzajemnej pozna nas.